Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na moim hormonalnym kanale. Ja nazywam się Julia Ławrynowicz, jestem dietetyczką kliniczną i na co dzień pomagam moim pacjentkom w uporaniu się z takimi problemami jak endometrioza czy problemy z płodnością. W dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć Ci, jak ja sama uregulowałam swoje hormony, ponieważ przez dwa lata miałam bardzo duże zaburzenia hormonalne. W pewnym momencie skończyło się to szpitalem i operacją. Także opowiem Ci, jakie nawyki, takie bardzo proste, wprowadziłam e, tak do swojej takiej codziennej rutyny, które po prostu spowodowały, że teraz moje hormony są w naprawdę <laughs> bardzo dobrym stanie. E, w sumie od lat nie były w tak mm, dobrej kondycji, a moje samopoczucie jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Także jeśli chcesz e, dowiedzieć się, jak ja to zrobiłam i co mi pomogło, to opowiem Ci o tym właśnie dzisiaj. Bardzo często problemy hormonalne idą w parze z takim naszym życiowym biegiem, czyli nie jesteśmy w stanie przygotować sobie tych posiłków dzień wcześniej, jesteśmy ciągle zmęczone, nie mamy czasu właśnie usiąść w spokoju, zjeść, czy chociażby dzień wcześniej czegoś sobie ugotować. Stąd też tak to się właśnie nawarstwia brak tego ruchu, brak suplementacji, brak dbania o swoje zdrowie, no i w międzyczasie pojawiają się różne inne czynniki zewnętrzne, chociażby stres czy w pracy, czy w życiu prywatnym i to wszystko bardzo często powoduje nam, że mamy właśnie nasilenie problemów hormonalnych, które już nam towarzyszą lub też po prostu w wyniku e, takich właśnie życiowych sytuacji, tego stresu i tych naszych zaniedbań, e, właśnie te problemy hormonalne się pojawiają. U mnie samej problemy hormonalne spowodowane były załamaniem nerwowym, także faktycznie ten mój stan psychiczny bardzo e, ciężki te dwa lata temu, e, utrata wagi do trzydziestu siedmiu kilo i bardzo dużo innych takich typowo psychicznych, stresowych czynników spowodowały właśnie bardzo duże zaburzenia hormonalne i w efekcie powstanie torbieli krwotocznej, która powstała w ciągu jednego cyklu u mnie, e, pękła, e, wylała się do otrzewnej, no i właśnie stąd też e, wizyta w szpitalu, operacja. No niemniej jednak mimo operacji wiadomo, e, trzeba było te hormony i siebie, swój organizm doprowadzić do porządku i właśnie chcę Ci opowiedzieć o takich moich paru sposobach, które ja sobie wypracowałam, oczywiście na podstawie też mojej wiedzy, doświadczenia z pacjentkami, ale tak po prostu jako kobieta, zwykła osoba, która musiała się gdzieś tam z tymi problemami spotkać, zmierzyć i na ten moment myślę, że mogę powiedzieć, że wygrałam. Także, także opowiem Ci, co możesz zrobić, nawet jeśli chociaż jeden czy dwa elementy Ci się spodobają i je wprowadzisz, to uwierz mi, że naprawdę na dłuższą metę one dają bardzo fajny efekt. Nie wymagają od Ciebie tak naprawdę większego wysiłku, ale jednak taka kumulacja tych wyników, tych małych, drobnych nawyków, myślę, że da Ci naprawdę bardzo fajny efekt, tak jak u mnie.
Numer jeden było to wprowadzenie sałatek do mojej diety. No i możesz sobie pomyśleć, dobra, to tylko sałatki, ale dla kogoś, kto jest bardzo zapracowany, ma dwa różne zawody i tak naprawdę jest w ciągłym biegu, mój dzień kończy się około godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej, jeśli chodzi o pracę i moje wszystkie obowiązki, moje cele. Także tego czasu jest naprawdę bardzo mało i dla mnie takie sałatki, które robi się dosłownie w parę minut, a jednak można tam przemycić bardzo dużo wartości odżywczych. Dla mnie to była taka bardzo duża, dobra zmiana, dlatego że mogę sobie zmieniać bardzo, że tak powiem, tutaj konfigurować to, co akurat mi się spodoba, to na co jest sezon, więc też nie kosztuje mnie to jakoś bardzo dużo. Niemniej jednak przygotowanie takiego posiłku właśnie w formie sałatki jest bardzo szybkie, także właśnie wrzucenie takich, przemycenie takich wartościowych elementów jak właśnie orzechy, ziarna czy wszelkiego rodzaju dressingi na bazie oliwy z oliwek, wszelakiego rodzaju ziół spowodowało, że te posiłki były bardzo bogate odżywczo, zawierały spore ilości, ilości białka i dzięki temu nawet jak nie miałam tego czasu, to sporządzenie takiej sałatki to czasami około dziesięciu minut, czasami nawet pięciu, jeśli mam przygotowane pewne rzeczy wcześniej, także naprawdę dla mnie było to bardzo fajna, taka dobra zmiana i dzięki temu te posiłki stały się odżywcze, a jednocześnie nie musiałam dodatkowo spędzać, nie wiem, tam tej, tej godziny na przygotowanie naprawdę fajnego, wartościowego posiłku. No i właśnie, jeśli chodzi o te sałatki, no to właśnie źródła białka, e, są to, że tak powiem, i produkty nieprzetworzone, i sam posiłek jest bardzo nisko przetworzony. E, staram się, żeby wszystko było świeże, jem sezonowo, dostarczam właśnie tych e, mikro, makro elementów, dodatkowo właśnie kwasy omega trzy sześć. Także właśnie wrzucenie tylu wartości w ten bardzo szybki posiłek, jakim jest sałatka, spowodował, że mogłam osiągnąć to, co chciałam, czyli właśnie dostarczenie sobie bardzo dużej ilości wartościowych elementów w bardzo prosty, szybki sposób, nie musząc dodawać sobie dodatkowych obowiązków na co dzień. Numer dwa to napary. Ponieważ ja osobiście nie lubię pić, czy do tej pory nie lubiłam, powoli się to zmienia, pić samej wody, o ile latem, wiadomo, jest to trochę łatwiejsze, o tyle, no nie ukrywam, zimą, jesienią ja jestem raczej taką, <laughs> jestem zmarzluchem, stąd też picie wody właśnie w tej połowie roku, kiedy jest zimno na dworzu, kompletnie mi nie wychodzi i kompletnie o tym nie pamiętam, nie czuję tego pragnienia jakoś, więc jest mi bardzo ciężko gdzieś tam tą wodę cały dzień pić, to właśnie wszelkiego rodzaju napary, herbaty ziołowe, owocowe, czy też po prostu napary, które przygotowywałam sobie zimą sama w domu, dodawanie jakichś soków owocowych dobrej jakości spowodowało, że właśnie mój organizm nie tylko był nawodniony, ale też była to taka trochę celebracja tego momentu, że siadałam z tą herbatą, z malinami, czy jak już właśnie było ciepło, to wrzucałam sobie świeże owoce, wcześniej zaparzone i po prostu piłam to na zimno, czy jak były letnie, to już w zależności jaka pogoda. I to spowodowało, że ten poziom nawodnienia oczywiście był wyższy, ale też mogłam sobie przemycić właśnie jakieś dodatkowe wartości, ponieważ wiadomo, że czy w jakimś soku malinowym, czy jeśli napar był na bazie mięty albo melisy, no to były to dla mnie dodatkowe korzyści i bardzo pozytywnie wpłynęło to na moje hormony, także tutaj polecam Ci znaleźć takie może swoje smaki, czy bardziej to są takie ziołowe, czy bardziej owocowe. Tutaj nie polecam takiej typowo czarnej herbaty, tylko właśnie dodanie jakichś owoców, czy jakiegoś suszu, czy jakiegoś soku dobrej jakości, żeby nie było tam bardzo dużej ilości cukru, najlepiej w ogóle. I to spowoduje, że dodatkowo właśnie nawodnisz ten organizm, a naprawdę uwierz mi, że w momencie, kiedy ten organizm jest nawodniony, też nasza twarz wygląda lepiej, dlatego że nie jest taka napuchnięta. Ja to bardzo widzę u siebie, nie jest taka spuchnięta rano, te oczy nie są takie podkrążone. Ja też bardzo staram się dbać o stan moich włosów i właśnie ten poziom nawodnienia, kiedy go zwiększyłam, to po paru miesiącach widziałam naprawdę efekt, jeśli chodzi o moje włosy. Także tutaj mamy to nawodnienie, działa nam na bardzo dużo aspektów naszego życia, czy naszego funkcjonowania, samopoczucia, czy też urody. Także zdecydowanie mogę Ci tutaj te napary polecić. Numer trzy jest to dzień dla siebie. I tutaj nie ukrywam, miałam chyba największy problem, ponieważ raczej jestem dość aktywna, wszędzie mnie pełno i mam wszystko zaplanowane, o czym powiem za chwilę. A także faktycznie robiąc dużo rzeczy, tak jak Ty pewnie też jesteś zapracowana, masz dużo rzeczy na głowie, no to jednak znalezienie tego czasu, chociaż nie wiem, tego jednego dnia, no to, to nie jest takie łatwe i naprawdę zdaję sobie sprawę, że mam zaplanowane, że dobra, zrobię sobie ten jeden dzień w tygodniu po pracy dla siebie, a tu czasami no średnio coś z tego wychodzi. Niemniej jednak ustaliłam sobie sama ze sobą, że przynajmniej staram się zrobić sobie taki jeden dzień, chociaż raz na dwa tygodnie właśnie po pracy, taki, że nie mam nic zaplanowane, tylko właśnie e, wrzucam tam sobie taką pielęgnację włosów, czy dodatkowy masaż twarzy, i robię sobie coś takiego, co, coś dla siebie, a jednocześnie właśnie jakąś pielęgnację, czy jakieś szczotkowanie ciała, czy jakieś rozciąganie, albo po prostu kiedy czuję, że już jestem bardzo, bardzo na wykończeniu, to nie wrzucam sobie nic, nie planuję, tylko daję sobie taką przestrzeń, że dobra, na co jakby mam ochotę, e, czy to będzie po prostu książka, czy serial, czy po prostu pogapienie się w sufit, to już zależy od Ciebie, e, co lubisz. Niemniej jednak zauważyłam, że jeśli chociaż raz na te dwa tygodnie robię sobie taki dzień, że po prostu nic nie mam zaplanowane i mogę sobie ten czas jakby poświęcić na to, co mi się podoba, to później też y, łatwiej osiąga mi się moje cele, y, dużo bardziej jestem efektywna y, i taki reset dla głowy, y, chociażby właśnie raz na, na dwa tygodnie powoduje, że naprawdę moja skuteczność później jest wyższa i to też wpływa właśnie na rozluźnienie mojego ciała. Nie jestem taka zestresowana, że ojej, jeszcze tyle do zrobienia, tylko ten dzień to jest taki właśnie, że mogę sobie trochę odetchnąć, trochę odpocząć, chociażby położenie się wcześniej spać już powoduje, że ten poziom stresu się obniża, jakby czuję to też, też u siebie. I myślę, że jeśli Ty wprowadzisz coś takiego, no to Twoje hormony zdecydowanie fajnie na to zareagują, dlatego że poziom stresu powoduje, że jeśli jest wysoki, no to wiadomo, że i kortyzol nam rośnie w górę i zachodzi szereg innych reakcji w naszym organizmie. Jeśli śpimy też za mało, no to, to nasz organizm, nasz mózg tak, nie jest w stanie wystarczająco odpocząć. No i to powoduje, że te hormony też nie mają, że tak powiem, oddechu, e, że tak powiem, i e, to nam nasila cały czas ten taki stres, później e, właśnie nasila nam też stan zapalny i to powoduje, że te nasze hormony cały czas są na takim wysokim poziomie, są spięte i nie jesteśmy w stanie ani dobrze wypocząć, ani się rozluźnić. Numer cztery to planowanie. Planowanie bardzo pomogło mi, paradoksalnie może, w uregulowaniu moich hormonów i nie jest to żadne zalecenie medyczne, niemniej jednak jak możemy właśnie redukować ten poziom stresu, żeby on nie wpływał właśnie na nasze zdrowie hormonalne. No to w moim przypadku, gdzie ta wysokowrażliwość bardzo daje się we znaki, gdzie ta gonitwa myśli jest dość często, właśnie wieczorem nie pozwalała mi do tej pory zasnąć, no to właśnie dla mnie takie planowanie okazało się naprawdę świetnym wyborem. I nie o to chodzi, żeby mieć dosłownie w każdym detalu, szczególe wszystko zaplanowane i naprawdę zdaję sobie sprawę, że nie zawsze da się po prostu zaplanować, no bo no wiadomo, tyle rzeczy wychodzi niespodziewanych, jeśli, jeśli masz dziecko czy dzieci, no to już w ogóle e, tych takich zmiennych jest bardzo, bardzo dużo, na które często nie mamy wpływu. Niemniej jednak w momencie, kiedy e, ja mam pewne rzeczy zaplanowane, wpisane, mam taki Planer akurat i on mi się bardzo sprawdza, mam po prostu jedną stronę na jeden dzień i sobie planuję po prostu w punktach, co mam danego dnia do zrobienia. Wpisuję sobie też to na takiej osi czasu, czyli po prostu gdzie, o jakiej godzinie mam coś do zrobienia. Też polecam w ogóle taki system bloków czasowych. Będę, myślę, kiedyś jeszcze <laughs> nagrywać o tym w ogóle osobny odcinek właśnie organizacji czasu przy, przy odchudzaniu czy wprowadzaniu właśnie diety, ale to temat na inny odcinek. Także jeśli chodzi o właśnie planowanie, to wpisanie sobie właśnie tych punktów, podzielenie tego na cały tydzień też dla mnie było takim odprężeniem, tak, że nie musiałam się martwić, o Boże, ja mam jeszcze tam trzydzieści punktów do zrobienia, jak ja to ogarnę, tylko jednak właśnie w niedzielę sobie siadam, wypisuję sobie tak zwany koncert życzeń, czyli po prostu na białej kartce, co mam w tym tygodniu zrobienia, właśnie z pracy, czy z pacjentkami, czy po prostu w takim życiu codziennym, prywatnym. Moje dodatkowe zajęcia wszystkie sobie wypisuję, moje zadania na ten tydzień i po prostu wrzucam sobie, że aha, to tego dnia, to tego dnia, tutaj najpierw muszę zrobić to i jakby z tych trzydziestu zadań robi mi się dosłownie po kilka na każdy dzień i dzięki temu mam też większą szansę, że to osiągnę, więc po prostu w niedzielę jak już idę spać, no to jestem spokojna, że mam to zaplanowane i nie muszę się aż tak tym spinać, martwić i to powoduje dla mnie taki ogromny spokój, że po wprowadzeniu tej, tej metody naprawdę nie jestem już taka zestresowana, taka spięta tym wszystkim i to mi też pozwoliło tak spojrzeć szerzej na pewne rzeczy. Jak mam to zaplanowane, mogę mimo wszystko trochę więcej rzeczy, jakichś tam wydarzeń przewidzieć, a nie, że mi się przypomni w ostatniej chwili i jest takie ciśnienie, stres i tak dalej. I naprawdę nie ukrywam, że mi to bardzo pomogło właśnie zredukować poziom stresu i po prostu tak <laughs> głębiej, spokojnie oddychać. Także jeśli to jest coś dla Ciebie, właśnie takie planowanie, to polecam Ci nawet nie w takiej formie, że nie wiadomo jakiego, nie wiem, tam aplikacji planowania, chyba że lubisz, ale na przykład dla mnie się to za mocno nie sprawdziło, ale po prostu zwykły kalendarz, planer, gdzie masz wszystko zapisane, kiedy masz, nie wiem, lekarza, wycieczkę dziecka, czy po prostu, nie wiem, jakiś odpoczynek zaplanowany albo czyjeś urodziny i to tak bardzo u mnie zredukowało poziom stresu, że o niczym nie zapomnę, albo przynajmniej o tej większości rzeczy nie zapomnę, że naprawdę bardzo Ci polecam, może u Ciebie również to zadziała w ten sposób. Numer pięć to stała godzina kładzenia się spać. Jeśli chodzi o spanie, to wiadomo, że e, też parę lat temu po ukończeniu studiów e, była to taka duża zmiana, dlatego że jednak e, na Uniwersytecie Medycznym, jak ktoś studiował, no to zdaje sobie też z tego sprawę, że tam plan zajęć zmienia się praktycznie co tydzień. E, zaczynasz w różnych godzinach, wracasz w różnych godzinach. Ja dodatkowo miałam pracę, pacjentki e, już wtedy, Także z tym snem był bardzo duży problem, dlatego że w momencie, kiedy nie masz takiej stałej rutyny, nie wiesz, o której w sumie wrócisz do domu, no bo to różnie wychodzi, no to faktycznie jest ten problem. Również jak ktoś ma dzieci, no to też sobie zdaje sprawę pewnie lepiej niż ja, że te stałe godziny ciężko jest osiągnąć. Niemniej jednak odkąd naprawdę staram się, i wiadomo, że to nie jest tak w stu procentach, ale przynajmniej te siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent staram się, żeby ta godzina snu była stała, to naprawdę mi to bardzo pomaga. I ja sobie ustawiłam po prostu przypomnienie w swoim telefonie na konkretną godzinę, że już czas do łóżka i jakby to przypomnienie jest u mnie ustawione na pół godziny przed tą godziną, kiedy ja faktycznie chciałabym w tym łóżku leżeć, bo czasami jest tak, że wiadomo, nie wiem, wrzucimy się w jakiś wir pracy albo gotowania obowiązków, nie wiem, nawet zagapimy się w telefon i ta godzina nam ucieknie i później jest takie, o kurczę, nie, no miałam się położyć godzinę temu i kiedy to zleciało. A w momencie, kiedy mamy właśnie takie przypomnienie, no to mamy takie, aha, dobra, no to już tam mamy coś w głowie, że trzeba powoli już się szykować. No i te pół godziny, no to jest taki, myślę, wystarczający okres czasu, żeby jednocześnie naszykować się do tego snu na spokojnie, tak się trochę wyciszyć, a jednocześnie nie zapomnieć, tak? No bo jeśli włączymy to na przykład dwie godziny przed, że hej, szykuj się do spania, no to pewnie zapomnimy i, i tyle z tego będzie. Jeśli chodzi o rolę snu w naszym zdrowiu hormonalnym, no to zdecydowanie tutaj nasz organizm po prostu potrzebuje się zregenerować, potrzebuje tego odpoczynku, potrzebuje tego wyciszenia i no niestety nie ma mowy o równowadze hormonalnej na dłuższą metę, kiedy my zaniedbujemy ten sen, no bo okej, może się zdarzyć, że zarwiemy jakąś nockę, że dziecko nam płacze, zachoruje, że my jesteśmy chorzy, źle się czujemy, albo włącza się nam taki, taka gonitwa myśli, nie możemy zasnąć i jakby no to jest normalne, tak, każdy tak ma, nie ma co się tutaj, nie wiem, no ukrywać. Niemniej jednak, jeśli wprowadzimy sobie właśnie taką rutynę e, kładzenia się o jakiejś w miarę konkretnej godzinie, czy że zaplanujemy sobie, że przynajmniej te osiem godzin śpimy, no to naprawdę te hormony nam się odwdzięczą i no tutaj, tak jak wspomniałam, nie ma mowy, żeby mieć tą równowagę hormonalną na dłuższą metę, jeśli my o ten nasz sen, czy właśnie takie podstawy jak właśnie sen czy nawodnienie nie zadbamy. I wreszcie numer sześć jest to umiarkowana aktywność fizyczna. Ja osobiście, nie będę ukrywała, należę do osób, które bardzo nie lubią właśnie biegania, takiej mocnej aktywności fizycznej. Byłam na siłowni może dwa razy w życiu.
Nie będę ukrywać, że nie jestem typem sportowca, niemniej jednak no, już wiele razy się przekonałam, że to moje zdrowie wymaga zaopiekowania i mimo, że ja jestem osobą dość szczupłą, no to te zaburzenia hormonalne dały mi jednak do myślenia, że jakby muszę mieć tą masę mięśniową, muszę mieć siłę, e, muszę mieć jakby jakąkolwiek aktywność fizyczną, żeby ten mój organizm funkcjonował prawidłowo. E, I w momencie, kiedy masz e, jakby też stres taki na co dzień, w swoim życiu codziennym, no to nie ma co ukrywać, że po prostu sport, jakaś tam aktywność fizyczna e, pozwala nam naprawdę zredukować te wszystkie napięcia, właśnie ten stres jakoś z siebie tak wyrzucić. I jeśli chodzi właśnie o tą aktywność fizyczną, to może taki mój przykład Ci posłuży, jeśli też nie, jakby nie jesteś fanką siłowni, czy nie lubisz takiej właśnie dużej aktywności fizycznej, że tam cztery razy w tygodniu na siłowni, to powiem Ci, że tak naprawdę te moje hormony obecnie są w bardzo dobrej kondycji, a jeśli chodzi o moją aktywność fizyczną, to ja mam aktywność fizyczną dwa razy w tygodniu, taką zaplanowaną. Jest to po prostu stretching, który ja robię w domu, więc nawet nie muszę do tej aktywności fizycznej gdzieś tam opuszczać domu. Dodatkowo faktycznie ostatnio staram się coraz więcej jakby wychodzić na takiej zasadzie, że jak właśnie mam zajęcia ze śpiewu, no to sobie staram się na nie iść na przykład, a nie jechać samochodem. Czasami jest tak, że oczywiście nie mam czasu i, i nie, no ale co drugi raz mi się udaje, teraz już coraz częściej. Też jakby pogoda, która jest coraz cieplejsza, idzie wiosna, no to wiadomo, że to wszystko sprzyja i powoduje, że tych okazji będzie więcej, także myślę, że ta aktywność fizyczna u Ciebie, nawet taka właśnie ta spontaniczna, czyli po prostu, że nie wiem, chodzisz po tym domu, coś robisz i właśnie wyjdziesz i przejdziesz się do tego sklepu zamiast pojechać, to już są takie małe cegiełki, żeby właśnie tą Twoją aktywność podnieść. I ja Ci polecam właśnie to liczenie kroków. Nie chodzi o to, żeby tam, nie wiem, nie wiadomo jak się tym spinać, niemniej jednak jak widzimy, że o, mamy cel dziesięć tysięcy, a zrobiliśmy osiem tysięcy na przykład, no to mamy takie, oho, dobra, no to jakiś taki się challenge włącza, nie, że dobra, jeszcze zrobię te dwa, dwa tysiące, bo szkoda, nie? Albo nawet jeśli zaczynasz dopiero i zrobisz sobie pięć tysięcy, no to masz trzy, no to jeszcze zrobisz te dwa, no bo tak szkoda, nie? Także wyznaczanie sobie jakiegoś takiego właśnie celu jest też bardzo dobre, żeby do niego dążyć, no bo mamy gdzieś tam taki zmysł, że kurczę, byśmy chcieli coś tam osiągnąć właśnie, jakiś taki mniejszy bądź większy cel, no to może właśnie fajnie jeszcze te kroki dobić. Dodatkowo to ja w tym tygodniu zaczynam trening personalny, bardzo jestem ciekawa, bo nie ukrywam, że siłownia jakoś tak nigdy nam nie było po drodze i Będę testować, ale co jest tak naprawdę kluczowe, jeśli chodzi o Ciebie, o Twoją aktywność fizyczną, jeśli po prostu jej nie masz, tak? Bo często się o tym nie mówi, że jest sporo z nas, którzy po prostu nie mają tej aktywności fizycznej. Nie ma co się oszukiwać, że czasami tyle mamy rzeczy na głowie, to, to życie mm, tak wychodzi, że no nie mamy w tym tygodniu czasu, chęci, jakoś tak nie umiemy tej przestrzeni znaleźć na tą aktywność fizyczną i to jakby jest okej, że startujemy z takiego e, poziomu, ale zamiast się rzucać na pięć razy w tygodniu siłownię, co często wiadomo jak się kończy, to może właśnie fajnie zacząć sobie jeden taki, nie wiem, trening rozciągający w tygodniu, później dwa. I ja właśnie tak robię, że wprowadziłam najpierw jeden, później dwa, teraz te dwa już są taką dla mnie stałą rutyną, nie muszę się jakoś, nie wiem, zaciągać do tego wołami czy bardzo tutaj spinać, tylko mam to zapisane w kalendarzu, po prostu sobie ćwiczę. No i teraz jakby kolejny element e, od jakichś paru tygodni, no to jest właśnie to wychodzenie, e, żeby właśnie po coś, nie wiem, coś załatwić i tak dalej, żeby iść na pieszo. No i teraz jakby jak mam już te trzy cegiełki, no to kolejną jest właśnie pójście raz w tygodniu na jakiś trening personalny, czy może później jakby za-, chcę zacząć od treningu, może z czasem będzie to po prostu, nie wiem, siłownia, czy jakaś bieżnia, cokolwiek, ale ważne, żebyś wybrała to, co lubisz. Dla mnie rozciąganie jest bardzo fajne. Kiedyś dość dużo się rozciągałam jeszcze gdzieś tam za czasów szkolnych, więc dla mnie to jest takie bardzo naturalne. Także znajdź coś, co będzie takie naturalne, powiedzmy, dla Ciebie, taką aktywność fizyczną, którą po prostu lubisz i naprawdę, jeśli to będzie raz w tygodniu i też nie zawsze Ci się to uda, no to jakby ważne, żeby zacząć ten jeden krok, a uwierz mi, że jak będziesz to wprowadzała, wprowadzała i sobie na przykład za dwa miesiące czy za miesiąc to rozszerzysz, to ta aktywność fizyczna nie będzie na tobie robiła takiego wrażenia, że o Boże, muszę teraz biegać, tylko to będzie takie dobra, no mam to zaplanowane, to jest tam tylko kilkanaście, kilkadziesiąt minut i dzięki temu naprawdę jest łatwiej, także e, nie ukrywam, że taka bardzo umiarkowana, ale jednak aktywność fizyczna bardzo fajnie mi wpłynęła na hormony, bo jednak to ciało jest bardzo spięte, tego stresu jest dużo, tego pędu jest dużo, też tryb siedzący wiadomo nie pomaga, jeśli dodatkowo musisz, nie wiem, coś dźwignąć, na przykład, nie wiem, dziecko, tak, czy, czy robisz ciężkie zakupy, no niejednokrotnie te bóle pleców na przykład, czy spięcia w szyi się o, no, gdzieś tam odzywają. Dlatego też uważam, że wprowadzenie takiej aktywności fizycznej mi bardzo pomogło, jeśli chodzi o moje zdrowie hormonalne i sumowanie tego wszystkiego, tych wszystkich działań, o których Ci właśnie powiedziałam, to spowodowało, że moje zdrowie hormonalne teraz jest w naprawdę bardzo fajnym miejscu. Naprawdę czuję się bardzo dobrze. Nie ukrywam, że jak zaczynam pracę, to niejednokrotnie mam tej energii tak, że już po prostu mnie nosi, co ja jeszcze będę robić.
No jeszcze parę miesięcy, no to było tak, że musiałam wrócić do domu, położyć się na godzinę, półtorej, bo zwyczajnie nie byłam w stanie. I to powodowało, że właśnie ta mm, aktywność fizyczna, której praktycznie nie było, to niedosypianie, ciągły stres, no niejedzenie tak jak powinnam, bo nie miałam faktycznie czasu i nie umiałam sobie znaleźć sposobu na to wszystko. Brak kompletnie odpoczynku spowodował właśnie, że te zaburzenia hormonalne u mnie były bardzo, bardzo nasilone. Także podsumowując, masz ode mnie sześć takich moich prywatnych sposobów, które ja też bardzo często polecam moim pacjentkom, jaka tak, jako taka zwyczajna porada od kobiety dla kobiety, co właśnie z taką dobrze zbilansowaną dietą, z dobrze dobraną suplementacją, wyrównaniem tych wszystkich właśnie wahań hormonalnych, chociażby prawidłowym leczeniem, bo tym już się zajmuje lekarz, to powoduje, że te hormony naprawdę bardzo fajnie się, powiedzmy, odwdzięczają i często jest tak, że my szukamy jakiejś dodatkowej przyczyny, a często po prostu musimy odpocząć, musimy się wyspać, musimy trochę lepiej jeść i to powoduje, że te hormony naprawdę po jakimś czasie, po parunastu tygodniach, po paru miesiącach zaczynają działać lepiej. Jesteśmy bardziej zrelaksowane i też dajemy sobie taką przestrzeń na to, żeby właśnie te hormony wróciły do równowagi. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek był dla Ciebie wartościowy. Koniecznie kliknij w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnego odcinka, który już za tydzień w czwartek. A ja tymczasem zapraszam Cię na inne moje media społecznościowe, których linki znajdziesz właśnie w opisie tego odcinka, dlatego że w tym tygodniu będzie tam nowa seria postów na temat właśnie zdrowia hormonalnego, także jeśli interesuje Cię temat właśnie endometriozy, P C O S, zaburzeń płodności czy in vitro, no to właśnie będę o tym na moich mediach codziennie Ci jakąś tam mniejszą dawkę e, wprowadzała po to, żebyś mogła zadbać o to zdrowie hormonalne i po prostu poczuła się lepiej. A my widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku.